Deregulować, minimalizować, upraszczać. Najmocniej rozwijający się region nie w Polsce, w Europie.
Panie pośle, chciałbym zapytać o to, mówimy, jesteśmy dzisiaj na drugim Forum Transformacji Przemysłowej. Chciałbym zapytać, czy prawo, które stanowicie jako posłowie, faktycznie nie jest zbyt przeregulowane i nie blokuje rozwoju biznesu i nie blokuje takiej właśnie transformacji przemysłowej, która dzisiaj jest niezbędna.
Ja myślę, że sama komisja deregulacyjna, która powstała w zeszłym roku, powstała właśnie po to, żeby to prawo deregulować, minimalizować, upraszczać, właśnie po to, żeby rozwijała się ta strefa przemysłowa coraz szybciej, coraz lepiej, coraz prężniej. No, sami dobrze wiemy, co się dzieje globalnie. Te branże wszystkie związane z obronnością, z nowymi technologiami bardzo szybko i bardzo mocno będą musiały się rozwijać. No i właśnie po to zmieniamy to prawo. Ale jeszcze raz podkreślam, Komisja deregulacyjna jest po to, żeby upraszczać mocno przepisy, a nowe prawo, które tworzymy, robimy wszystko, żeby jak najbardziej minimalizować zapisy biurokratyczne.
Panie pośle, nie się dzieje to zbyt wolno? Czy ta transformacja, mamy wojnę za granicą, czy to nie jest zbyt wolne? Czy my nie powinniśmy przyspieszyć w zakresie inwestycji dual use, w zakresie inwestycji zbrojenie? Czy to nie jest za mało?
Zawsze by się chciało więcej i zawsze chciałoby się szybciej. To, na co pozwala rynek, to, na co pozwala przemysł, to, na co pozwalają pieniądze, o które cały czas nasz rząd walczy, powodują, że w tym tempie, w którym robimy, wydaje mi się, że jest to najbardziej optymalne tempo dla naszej gospodarki. Faktycznie chciałoby się szybciej. Ja wierzę w to, że w najbliższych miesiącach, no, latach, ale również miesiące będą to najbliższe pokazywać. Firmy polskie prywatne, nie tylko i wyłącznie te z branży państwowej, z tej działki państwowej, będą mocno przyspieszać i będą właśnie powodować, że to przyspieszenie będzie się jeszcze bardziej powiększać.
Również w naszym regionie Zagłębia Miedziowego, bo mówimy o bardzo ważnym regionie dla Polski, jeżeli chodzi o wydobycie surowców, przetwarzanie surowców, to co dzisiaj jest złotem nad złotem, prawda?
Sam ten ostatni okres, który pokazuje, że przyspieszamy z budową kopalń. Za niedługo będzie ogłoszona nowa strategia w KGHM-ie, która również pokaże, w którym kierunku KGHM będzie szedł. Zapowiedzi pod koniec zeszłego roku ministra Jarosa, który dzisiaj pewnie też o tym powie, o nowych propozycjach w rozwoju przemysłu, no właśnie w naszym głównie regionie. Trzeba pamiętać, Dolny Śląsk jest to dzisiaj najmocniej rozwijający się region nie w Polsce, w Europie. I te wszystkie nowe przedsięwzięcia przemysłowe, one będą powodować, że będziemy się rozwijać jeszcze szybciej, jeszcze sprawniej, jeszcze mocniej, no by nam wszystkim sił wystarczyło do tego, żebyśmy przyspieszali, no budując tą gospodarkę tak, żeby czuć się bezpiecznie, coraz bardziej bezpiecznie.
Minister Jaros podaje taką datę 2035 rok. Co to jest za magiczna data dla transformacji przemysłowej w Polsce?
Każde nowe rozwiązania powodują, że potrzebny jest okres na to, żeby te nowe technologie wchodzić, żeby zmieniać ten przemysł, który dzisiaj mamy. No, my z podwórka Zagłębia Miedziowego wiemy, że schodzimy coraz głębiej, coraz większe temperatury mamy w kopalniach i tu jest potrzebna nowa technologia. Do tych technologii też będziemy dochodzić w najbliższym czasie. Ale cała strefa obronna, czyli przemysł obronny, który będzie się rozwijał również w naszym obszarze, no powoduje, że te nowe technologie potrzebują czasu, tak? To przyspieszenie, o którym mówimy, jest niezbędne, ale na niektóre inwestycje, wielkie inwestycje, wielomiliardowe inwestycje, o których mówimy od kilku lat, tak szczerze mówiąc, to powodują, że potrzebujemy do tego czasu. Energetyka, ona również się musi zmieniać. My musimy dywersyfikować kwestię produkcyjną, jeżeli chodzi o energię. Tu też wielkie inwestycje, które rozpoczęły się już, które zaczęły się, na to też potrzebujemy czasu.